Dzień dobry, moi drodzy. No i witam Was w kolejnym vlogu. Vlogu pod tytułem Czy udało się dociąć do Sopotu? No i zacznę sobie oczywiście od glutaminy. Wrzucam sobie tam 15 gram glutaminy. Mamy N-acetylocysteinę, właśnie bardzo fajną pod kątem ochrony wątroby. Damy sobie tam 2 gramy N-acetylocysteiny. Gamerek, żeby dobrze odpalić ten dzień. No i dużo wody. Takim szejkusiem zaczynamy sobie dzień. Nie wybaczę Lukasowej mojego shakera, który przyjechał ze Stanów. Patrzcie, taki był ładny. Przez to moje poranne wstawanie stałem się też dobrym ogrodnikiem. Powiem wam, że lubię sobie teraz tak z rana wstać, zraszacze rozstawić, popatrzeć sobie, jak się trawka podlewa. Tak mnie jakoś to chilluje, odpręża, uspokaja. Zadbam sobie tutaj o swoje roślinki w ogródku. Także niektórzy powiedzą, że trochę jebnięty. Godzina 4. Ale zobaczcie, jest po czwartej i mamy 12 stopni w ogóle. Pogoda jest zajebista. Dzisiaj będzie bardzo ciepło. No, także trawka się podlewa. Ja piję sobie swojego szejka z mojego obdrapanego shakera. Pozdrawiam Lukasową. Zobaczcie, shaker z Gold Gymu. Wrzuciła go do mikrofalówki. <laughs> Wrzuciła go do zmywarki. A miał być wieczny. Miał być wieczny, a jest odrapany. Pozdrawiam cię, Lukasowa, tutaj. Zaraz idę się przebrać i zrobić takie krótkie cardio, taki spacer 25-minutowy. Właśnie może dlatego poruszę ten temat, bo był to taki w sumie specyficzny prep dla mnie, gdzie tak naprawdę nie pamiętam, żebym kiedyś robił tak małą ilość treningu cardio. Bo tak sobie patrzę tutaj w swoje notatki i widzę, że dopiero na 5 tygodni przed startem zaczęliśmy gdzieś te cardio podkręcać. Do tej pory byłem cały czas na 5 razy 30 minut. Także niewiele tego cardio było. Wiadomo, wcześniej tam było nawet 25 minut tylko, ale jeżeli chodzi o cardio, to tak intensywnie przepracowałem tylko 2,5 tygodnia. 2,5 tygodnia, gdzie te cardio było w zakresie 45 minut do 60 przez 7 dni w tygodniu.
W tym tygodniu już teraz poprzedzającym też one od środy było przycięte, tak? W środę była ostatnia długa jednostka, potem już czwartek, piątek, już tego cardio było coraz mniej. Tak jak mówię, dzisiaj robię sobie taki spacer tylko 25-minutowy. Także zauważam, że im więcej masy mięśniowej, im większe nasze doświadczenie, tym tego cardio możemy robić mniej. Jeżeli jesteśmy w stanie na treningu siłowym trenować mocniej, ciężej, mięśni mamy więcej, to tak naprawdę mniejsza ilość cardio zdecydowanie lepiej się sprawdza. U mnie szczególnie też w tym przypadku, że utrzymuję większy gabaryt, więcej masy mięśniowej. Także no, ciekawie to wygląda. No i nic, idę się ubierać i ruszam sobie na swój poranny spacer. Kolejnym z benefitów robienia cardio jest to, że jak człowiek wyjdzie na osiedle, to się może dowiedzieć na przykład, że plastik gdzieś zbierają. <laughs> A ja tak mam, że potrafię się zatrzeć, szczególnie na redukcji. Więc idę zaraz pozbierać moje butelki, co by przy peak weeku nas plastikiem nie zasypało. Ja działam w kuchni, przygotowuję oczywiście swoje śniadanie. Dzisiaj normalny dzień, także Borysa trzeba do szkoły na godzinę 8 odstawić. I to tak zazwyczaj u mnie wygląda, że godzina 7 wpada śniadanie. Zabieram potem synia. Synio jedzie do szkoły, a ojciec na trening. No i co, czekam na moją księżniczkę, która obiecała, że przyjdzie dzisiaj, pomoże mi troszeczkę nagrywać do mojego vloga, ale widzę, że jeszcze Morfeusz jest silniejszy, także nie liczę na nią tak z samego rana, więc nie będę wam tutaj w sumie pokazywał śniadania, troszeczkę o żywieniu powiem później. Natomiast teraz, tak jak mówię, ja sobie to śniadanie na spokojnie przygotowuję. Zaraz budzę ekipę i zbieramy się na trening, nagramy coś z treningu, zobaczycie, jak to tam wygląda na jednej z ostatnich jednostek treningowych przed startem. Już wam pokazuję moje śniadanie. Może one nie wygląda za bardzo apetycznie, ale powiem wam, że smakuje perfekto. No i objętościowo jest też sycące, więc na redukcję jak znalazł. Także mamy tutaj ligawę wołową, jajka, warzywa i ketchup. Taki miks.
Ojciec jeszcze musi wynieść plastiki z peak weeku, bo ogólnie peak week u nas wygląda tak.
<laughs> Żeby nie nosić ze sklepu każdej zgrzewki, to ojciec zrobił sobie zapas. Ale już zapas trochę się uszczuplił.
Trzeba popijać, nie? Trener każe. Więc dopijamy wodę. Biorę torbę i co? Śmigamy na trening. Monika, ty co? Gdzie ty jedziesz?
Ja do szkoły. A gdzie?
Mhm. A jutro wolne.
No.
Bierz graty i pojechali. O, a kto tu siedzi?
No i jesteśmy na jedynej słusznej siłowni w Malborku, na Castle Fitness
I okolica.
i okolicach, tak jest. Najlepszy klimat, najlepszy sprzęt. Cały ostatni w sumie mój rok przygotowań spędzony tutaj i okres budowania masy, i okres tej całej redukcji. Także dzisiaj co? Dzisiaj mamy 4 dni do startu, dobrze liczę? 4 czy 5?
Dzisiaj czwartek, piątek, sobota, no niedzielę już start. No.
Tak, także dzisiaj robimy taki trening push. Będzie klatka, będą barki, będzie triceps i będą też u mnie nogi. Co prawda jesteśmy blisko startu, natomiast u mnie, żeby zachować gdzieś ten gabaryt, dzisiaj też będą same takie wyprosty, czyli już nie takie ciężkie ćwiczenia, ale zrobimy 3 serie wyprostów jednonóż, 3 serie wyprostów obunóż. Także żeby też te nogi troszeczkę ruszyć jeszcze, żeby jednak gdzieś tam przy odwadnianiu i przy całym gdzieś tam procesie gubienia wagi, żeby one jak najwięcej gabarytu zachowały. Także ja zawsze sobie tutaj muszę przyjść przed treningiem, trochę się wychillować, skoncentrować i zaraz śmigam, zaczynam robić swój trening. Up,
Jak to na NP widzieli to
up, up,
bo może Kowalski cię oglądają, nie wiem.
up. No, zaczynamy sobie trening właśnie od 6 serii wyprostów. Najpierw zrobiłem 3 serie jednonóż, teraz 3 serie obunóż. Ogólnie zakresy dzisiaj w całym treningu będą takie między 12 a 20 powtórzeń. Natomiast w żadnej serii gdzieś tam nie zbliżam się do upadku. Raczej to są takie serie bardziej pompujące. Staram się rozciągnąć dobrze mięsień, dobrze go dopiąć. Natomiast bez takich ciężkich serii. Chyba że czasami z ciężarem przeszarżuję i się tak trafię, <laughs> ale staram się nie.
Ej, słuchajcie, trening się rozkręca, ojciec się rozebrał.
Już jest pompa.
Wjeżdżają bareczki. Zrobiliśmy klatkę, wjeżdżają bareczki, więc wiesz, no muszę wam pokazać, żebyście zobaczyli, czy w końcu dociąłem na ten Sopot, czy nie.
<laughs> Czy jest pompa?
Czy jest sucho, czy nie jest sucho. Up, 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 up. Teraz może troszeczkę o żywieniu. Przybliżę Wam, jak to wygląda w ostatnim tygodniu. Także od poniedziałku wjechały niskie węgle, czyli mamy tylko od poniedziałku 100 gram węglowodanów na cały dzień. W posiłku potreningowym przygotowuję sobie 300 gram ziemniaków. Zobaczcie, to jest taki mój patencik. Robię je na takie cieniutkie chipsy. 220 stopni piekarnik, 20 minut i powiem Wam, że wychodzą właśnie super takie ziemniaczki. Oprócz tego jako źródło węglowodanów jeszcze będzie 200 gram batatów w ostatnim posiłku i tak naprawdę to będą wszystkie węgle. Tutaj dorzucamy 300 gram chudej wołowiny, chudej ligawy. Warzyw używam tego typu właśnie cukinia, fasolka, marchewka i warzywa gotowane. Nie używam teraz świeżych warzyw na końcówce, ponieważ one mi się lepiej trawią i tak naprawdę lepiej się czuję, jeżeli jem tego typu warzywa. Sól na ten moment od 15, pastelowe marzenie, jeździ ze mną od zeszłego roku.
Pastelowe marzenie.
Na ten moment od 15 do 20 gram. Czemu od 15 do 20? Ponieważ gdzieś tam założenie Radka było takie, żeby te 15 gram soli dawać. Natomiast dając trochę więcej, widzę, że przy tak dużej podaży wody czuję się lepiej, więc stwierdził, że jeżeli potrzebuję więcej, daję tej soli więcej. Także to jest minimum 15, ale tak gdzieś czasami do 20 nawet gram soli dochodzę. Pokażę Wam może w aplikacji, jak to wygląda. Wychodzi mi na ten moment 2600 kalorii jedynie, 420 gram białka, 48 tłuszcze, 110 węglowodany. To będzie widać, Ania, wiesz? I macie tak, ligawa plus jajka i ketchup w śniadaniu. Po treningu piję izolat 60 gramów. Potem mamy ligawa i ziemniaki, trochę keczupu.
W czwartym posiłku jest pierś indyka, 300 gram i 25 gram orzechów nerkowca, indyk, indyk sam i na koniec indyk z batatami. Podaż wody 8 litrów na stałym poziomie. W tym już nie piję napoi gazowanych, żeby nie było jakichś wzdęć, natomiast trochę zerówek wpada, czyli jakieś tam dwa takie Oshee 0,7 w tych 8 litrach wypijam tam, nie? Także co, przygotowuję sobie swój posiłek potreningowy. Ania zapala po Borysa do szkoły, odebrać Borysia, nie? I co? I potem jakaś misja jeszcze na pewno. Co, największym plusem takiej pięknej pogody, jaką mamy, jest to, że wraz z majówką moja kuchnia wynosi się praktycznie zawsze tutaj na zewnątrz. Także ja sobie tutaj już, patrzcie, zapanierowałem na 3 kolejne posiłki. Tutaj mam 900 gramów indyka, tacki, zaraz sobie fajnie wyłożę, ugrilluję sobie mięso. Także posiłki będą na pewno o wiele smaczniejsze.
Drugi plan tam.
No, a na drugim planie macie tam o fachowca, który też korzysta z uroków ładnej pogody. No i na zakończenie tego dnia szybka informacja od dziewczyn, że właśnie doszła paczka, na którą czekałem. Jestem mega szczęśliwy, już wam zaraz pokazuję, co doszło, bo robiliśmy wraz z Mordexem taki projekt ranktopów i bluz Lukas Teamu. Także ten ranktop taki klasyczny oversize, prawdziwy mordexowy w wersji Lukas Team i zarąbista czarna bluza. Już wam pokazuję, jak to wyszło. Mam nadzieję, że wam się też spodoba. Zobaczcie, tutaj mamy damską eskę. Tak będzie wyglądała z przodu, złote przeszycia, logo Lukas Team. Plecy wyglądają w ten sposób. To jest duża XL męska, ale na wszystkich jest taka sztanga i Mordex. I mamy jeszcze bluzę. I też czarna bluza ze złotym logiem. Zajebista gramatura, fajny materiał. Z tyłu tak samo taka sztanga jak na tym modelu obok. Ale sztosy.
No i tym sposobem dzień z przygotowania do startu ojca dobiega prawie końca. I pokażę wam miejscówkę, gdzie można go ostatnio spotkać najczęściej. Tutaj jego Miejsce pracy pod palemkami. No i co? I ojciec sobie popisze plany, wypije kawusie i ucina sobie taką drzemeczkę, nie? Humorki są. Oczywiście, jak to ojciec mówi, jak u baby w ciąży. Chyba nawet gorsze. Także jestem na finiszu z wytrzymaniem na redukcji ojca. No i co? I 4 dni do startu.
Siemaneczko, witam się z wami w czwartek, dzień przed weryfikacją. O 5 rano sprawdziłem sobie wagę. 104,5 kg, czyli wszystko idzie, można powiedzieć, elegancko pod sznureczek. Do jutra mamy tylko pół kilograma, żeby zeszło, także raczej żaden problem. Jutro z rana waga będzie, jedyne co, to trzeba będzie uważać i myślę, że do weryfikacji nie będę specjalnie ani pił, ani jadł, tylko po prostu trzeba będzie wytrzymać i zweryfikować się, zrobić tą wagę i wtedy dopiero zacząć ładowanie. Natomiast teraz co, zaczynam sobie od swoich porannych witamin, przygotowuję sobie suplementy. Pokażę Wam może, co na ten moment tutaj sobie z rana dorzucam. No i zobaczcie, tutaj mamy tak, mamy naka pod kątem regeneracji wątroby, mamy kurkuminę, która tutaj wspomaga nam stany zapalne, witamina D3, wiadomo po co, citrus bergamot, czyli suplement wspomagający pracę lipidów, koenzym Q10, coś właśnie pod kątem serducha i kompleks witaminowo-minerałowy. Taki zestaw wrzucamy część rano, część wieczorem. Jestem już na siłowni, także teoretycznie ostatnia jednostka treningowa. Chociaż znając Radzia, to jeszcze podczas ładowania albo piątkowego, albo sobotniego wpadnie taka krótka 30-40 minutowa jednostka, taka pompująca, żeby fajnie jeszcze wbić ten glikogen. Natomiast teoretycznie dzisiaj ostatni trening pull, tak, czyli plecy, tylni bark i bicepsy, czyli w planie jest tam jakieś 5 ćwiczeń na plecy, 2 ćwiczenia w serii łączonej na tylni bark i 3 ćwiczenia na bicepsy. Także co, moja przedtreningówka już pomału zaczyna działać. Czuję, że energia i moc przybywa, zbieram się. Dzisiaj nie ma Ani, ale jest z nami Olek, czyli też coś tam na pewno skręcimy.
No i czas na posiłek potreningowy. Jeden z dwóch, w którym są dzisiaj węglowodany. Tak jak mówiłem ostatnio, węglowodany dzisiaj bez zmian, na poziomie 100 gram. 100 gram węgli dzisiaj, także mamy tutaj tak 250 gram batata i 300 gram ligawy wołowej. Do ligawy dodałem sobie jeszcze troszeczkę takiego sosu pomidorowego. No i co? Raczymy się tymi dobrociami, bo później praktycznie w większości same białeczko. Słyszycie, jak u sąsiada lecą?
Na długi weekend, nie?
Długi weekend, sąsiad leci disco polo, my lecimy chickena. Także jest impreza. Humor coraz lepszy, bo start coraz bliżej.
Kiedy? Za 3 dni.
Tak, za 13.
3.
Jutro już weryfikacje.
Piątek, sobota, niedziela.
Jutro już weryfikacje, czyli jutro już jesteśmy w domu. Weryfikujemy się, robimy wagę, zaczynamy ładować i showtime.
Showtime.
Siemanko. 3:00 nad ranem. Dzień weryfikacji. Także pora wejść na wagę i sprawdzić, co z limitem. Kładłem się spać, było 106 kg, czyli było 2 kg do limitu. Czuję, że się pociłem w nocy bardzo mocno. Koszulka jest naprawdę mokra. Także mam nadzieję, że zgubiłem te 2 kg. Czujecie to? Równe 104 kg. Także dla mnie teraz najlepszą opcją jest jak najszybciej zjawić się na weryfikacji, wejść na wagę, zrobić ten limit i można zacząć gdzieś tam wtedy ładować. Natomiast do wagi nie będę raczej jadł, nie będę pił. Ewentualnie troszeczkę intuicyjnie wchodząc na wagę, jeżeli dalej będę gdzieś tam wydalał, będę sobie, wiesz, sikał, to będziemy troszeczkę dopijać. Ale jest limit. No i tak jak widzieliście, limit zrobiony w punkt. Cieszy mnie to bardzo, ale nie dlatego, że udało się zrobić limit, bo to było wiadomo, że trzeba go zrobić i tyle, natomiast no on zwiastuje progres. W końcu pierwszy raz nie wyjdę z niedowagą. W poprzednim sezonie wchodziłem na weryfikację na wagę najczęściej z wagą około 102 kg, gdzie często już było to po jednym dniu ładowania. Także śmiało piłem, już duże ilości jedzenia leciały i Teraz jadę pierwszy raz na wagę, gdzie będę musiał ograniczyć jedzenie, ograniczyć picie. Nie będziemy teraz już nic dokładać, chyba że będziemy widzieli, że ta waga właśnie nadal schodzi, to intuicyjnie troszeczkę coś tam dojem, troszkę dopiję, ale wydaje mi się, że teraz mamy godzinę 5:30. Ze Stankiem o 10:00, 11:00 pojedziemy do Sopotu i dopiero kiedy tam się zweryfikuje, będziemy dorzucać jakieś jedzenie, także progres na pewno będzie zanotowany, będzie go widać na scenie. Dzwoniłem się już z Radkiem, także przegadaliśmy sobie taki wstępny game plan, także mam już taki zarys, wiem, co będziemy zaraz robić. Natomiast teraz jadę jeszcze do fryzjera, jadę do nas do salonu. W Mango dziewczyny muszą zająć się tym starym, siwym mastersem, trochę go odświeżyć, żeby się prezentował na scenie. No i co, dotarliśmy na weryfikację. Widzę właśnie nowy obiekt, w którym jeszcze zawodów NPC nie było. Powiem wam, że będzie fajnie. Będzie tutaj też nawet, myślę, że ciekawie wyglądało. Dobra, ja wypisuję swoje papiery i wchodzimy na wagę, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Szybki update odnośnie dzisiejszego dnia weryfikacji, a zarazem mojego pierwszego dnia ładowania. Także węglowodany dzisiaj zaplanowane na 1000 gram w ciągu całego dnia. Tak jak widzieliście wcześniej, trzeba było się z nimi ograniczać, ale w momencie już zrobienia wagi, w momencie kiedy się zweryfikowałem, już te węglowodany idą i to można powiedzieć w sporych ilościach w stosunku do tego, co było niedawno jako źródła. Mamy tutaj takie rzeczy, które dobrze toleruję, aczkolwiek dosyć zróżnicowane. Także mamy ryż, mamy daktyle, jest makaron, jadłem bataty, bułeczki takie maślane z dżemem, kleik ryżowy z owocami. Także to są takie głównie źródła węglowodanów, które dzisiaj wpadają. Białka jest niedużo, raz 150 gramów kurczaka, raz 150 gramów wołowiny. Były też 3 jajka i troszkę izolatu do kleiku.
No i co? Woda. Woda nadal 8 litrów, soli nadal 15 gram. Także zaraz sobie chyba dorzucę tutaj, zaraz wam pokażę. Muszę sobie dorzucić gamerka i glutaminę oczywiście z Seven Nutrition do tej wody, bo ciężko będzie mi wypić, bo późno tą podaż wody zwiększyłem, ponieważ do wagi nie piłem do godziny bodajże chyba 12. Także dorzucę do wody, żeby mi się lepiej piło.